Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na recenzję Sony SmartWatch 3. Recenzję tradycyjnie już zaczynamy od omówienia wykonania. Sony SmartWatch 3 został wykonany na moje oko w sposób sportowy, jak to można byłoby określić dla zegarka. Wersja, jaka do mnie trafiła, jest to wersja z tym oto białym gumowym paskiem, natomiast z tego, co widziałem na rynku, również możemy nabyć Sony SmartWatch 3 na przykład z bransoletą, a także ze skórzanym paskiem, który wtedy jest umieszczony na teleskopach tutaj u góry, a także na dole koperty. Jeśli chodzi o ten biały pasek, co muszę powiedzieć, niestety bardzo, ale to bardzo łatwo zbiera różne zabrudzenia. Również, o czym warto powiedzieć, do tej gumy również drobiny kurzu w bardzo łatwy sposób przywierają. No i niestety tą akurat białą wersję dość ciężko jest utrzymać w czystości. Co ciekawe, jak możecie zobaczyć w przypadku paska białego, paska gumowego, tutaj niestety nie mamy teleskopów i to, jak wyciągamy kopertę, wygląda właśnie tak. Wypychamy w tenże sposób i możemy w ten sposób wyciągnąć nasz gumowy pasek, a tutaj mamy samą kopertę. Jeśli chodzi o wagę samej koperty, tutaj mamy wagę 38 gram. Również warto powiedzieć, że zegarek posiada certyfikat IP68, tak więc na 1,5 metra bez problemu do 30 minut możemy ten zegarek włożyć pod wodę. Jeśli chodzi o rozwiązanie, które mi się nie do końca spodobało, chodzi o tą zaślepkę, którą możemy zauważyć na tylnej części koperty. No i pod tą zaślepką, jak możecie zauważyć, po jej wyciągnięciu kryje się złącze micro USB, które służy do ładowania baterii zegarka. Nie jest to do końca fortunne rozwiązanie. Nie wiem, czemu Sony dalej stosuje złącze micro USB, jeśli chodzi o swoje smartwatche. Nie jest to wygodne po prostu, ponieważ całą zaślepkę musimy wyciągać. No i też, o czym warto powiedzieć, nie każdy kabel tutaj do końca pasuje, nie każde złącze pasuje, jeśli chodzi o swoją konstrukcję, przez co właśnie pojawia się tego typu odkształcenie na tym plastikowym elemencie. No i również nie wiem szczerze, jak to się będzie miało na przykład po roku użytkowania, czy ta zaślepka po prostu nie odpadnie, więc za to niestety dla Sony SmartWatch 3 należy się minus. Natomiast jeśli chodzi o tylną część koperty, to co mi się spodobało, to na pewno to, że tylna część koperty została w wypadku Sony SmartWatch 3 wykonana z aluminium i to jest naprawdę dość fajne rozwiązanie. Jeśli chodzi o zapięcie paska, tutaj mam niestety także zastrzeżenia, ponieważ nie jest to do końca dobrze zrobiony element.
Zwróćcie uwagę, teraz zapiąłem zegarek, nie jest to do końca też stabilne, ponieważ tutaj wszystko tak lata na boki, ale miałem wiele sytuacji takich, że niestety zegarek mi się samoczynnie odpinał. Na przykład kiedy zakładałem kurtkę, zwróćcie uwagę, tutaj poruszam trochę palcem, on się już odpina. Jeszcze raz, leciutko, naprawdę leciutko to robię, pasek się niestety rozpina. Nie jest to do końca dobrze zrobione zapięcie, o tym na pewno warto pamiętać w wypadku tego zegarka. Natomiast sam proces regulacji paska jest banalnie prosty. Tutaj, jak możecie zobaczyć, na pasku gumowym mamy różne dziurki. Jeśli chodzi o rozmiar, możemy jedną tutaj odpiąć i przesunąć na daną, która nas interesuje. Wtedy możemy zwiększyć średnicę tego paska po tym, jak zostanie on zapięty, bądź ją po prostu zmniejszyć, dzięki czemu jesteśmy w stanie ten pasek bez problemu dopasować do naszego nadgarstka. Jeśli chodzi o przednią część zegarka, ponad wyświetlaczem mamy umieszczony czujnik światła, ponieważ sam zegarek posiada automatyczną regulację jasności wyświetlacza oraz z tego co wiem mamy również tutaj czujnik zbliżeniowy. Natomiast ponad tymi czujnikami mamy umieszczony również tego typu otwór, który kryje w sobie mikrofon służący do obsługi głosowej naszego zegarka. Natomiast na prawej krawędzi mamy umieszczony przycisk Power i do niego mam również niestety zastrzeżenia, ponieważ jego skok jest moim zdaniem dość słabo wyczuwalny. Troszeczkę może pod tym palcem jesteśmy w stanie go wyczuć, natomiast on jest taki gumowy, wręcz można powiedzieć taki nie do końca dobrze wyczuwalny. To mi się nie do końca spodobało. Natomiast jeśli chodzi o ten przycisk Power, podejrzewam, że winowajcą tego, że jest jego skok dość słabo wyczuwalny, jest to po prostu, że sam pasek jest wykonany w taki oto sposób, czyli wyciągamy całą kopertę i tutaj dopiero jest przycisk i podejrzewam, że właśnie dlatego przycisk Power nie jest tutaj do końca dobrze wyczuwalny. Co do samego wyświetlacza, na pokładzie Sony SmartWatch 3 mamy wyświetlacz o przekątnej 1,6 cala, wykonany w technologii TFT, która niestety jest dość przestarzała, o rozdzielczości 320 na 320 pikseli, która zapewnia nam zagęszczenie na tej przekątnej na poziomie 283 pikseli na cal. No i mamy również odwzorowanie kolorów w liczbie 65 tysięcy, tak więc paleta kolorów niestety na tym wyświetlaczu jest dość słaba. Od razu muszę powiedzieć, że niestety ramki dookoła wyświetlacza są tutaj dość duże. O tym na pewno warto pamiętać, jeśli jesteśmy zainteresowani zakupem Sony SmartWatch 3. No i moje wrażenia co do wyświetlacza. Muszę Wam powiedzieć, że z jednej strony byłem zadowolony, ale z drugiej strony nie byłem zadowolony i zaczynam od strony, z której nie byłem zadowolony, czyli używanie zegarka w pomieszczeniach, kiedy nie pada na zegarek duża ilość światła słonecznego. Wtedy niestety te kolory wydają się być dość wyprane, bardzo płasko odwzorowane, brakuje im przede wszystkim nasycenia, a także kontrastu. Również kąty widzenia są po prostu słabe i o tym na pewno warto tutaj powiedzieć. Sama rozdzielczość 320 na 320 pikseli wydaje mi się, że w zupełności wystarcza do tego, żeby wszystko było na tym wyświetlaczu w miarę ostre.
I przejdźmy do tej strony, z której byłem naprawdę zadowolony, jeśli chodzi o wyświetlacz Sony SmartWatch 3, czyli widoczność w jasnym słońcu. Wydaje mi się, że Sony w wypadku wyświetlacza w Sony SmartWatch 3 zastosowało bardzo podobną technologię, jaką mogłem spotkać przy okazji używania Sony SmartWatch 2, czyli poprzednika tego zegarka, ponieważ w jasnym słońcu ten wyświetlacz spisuje się po prostu świetnie. Wszystko jest bardzo dobrze odwzorowane, wszystko widzimy po prostu w jasnym słońcu i to mi się naprawdę bardzo, ale to bardzo spodobało. Natomiast jeśli chodzi o resztę użytkowania, kiedy nie jesteśmy na zewnątrz, kiedy nie pada na ten zegarek światło słoneczne, no niestety wyświetlacz jest dość słaby i tutaj to trzeba podkreślić. Jeśli chodzi o baterię, tutaj nie będzie narzekania. Mamy 412 mAh i jest to relatywnie duża pojemność jak na smartwatcha z Android Wear, ponieważ taką średnią jest 300 bądź 320 mAh. Tutaj mamy 412 mAh. Sony na pudełku od tego urządzenia chwali się również tym, że SmartWatch 3 potrafi działać na jednym ładowaniu do 2 dni. Ja to jak najbardziej potwierdzam. Moim zdaniem nawet więcej potrafi, ponieważ przy moim użytkowaniu ten zegarek średnio wytrzymywał około 3 dni czasu pracy na baterii. Natomiast wyniki zależały od tego, czy był włączony zawsze włączony wyświetlacz, czyli funkcja, która pozwala nam na to, żebyśmy mieli cały czas pokazywaną godzinę przez zegarek, bądź ta funkcja wyłączona, ponieważ wtedy te wyniki się od siebie różniły. Jeśli chodzi o ten tryb, kiedy mamy włączony zawsze włączony wyświetlacz, wtedy uzyskiwałem właśnie te 2 dni. Natomiast bez włączonego tego trybu 3 do nawet 4 dni, około 4 dni na jednym ładowaniu ten zegarek bez problemu powinien wytrzymać i za baterię w wypadku Sony SmartWatch 3 naprawdę ogromna pochwała. Omawianie systemu standardowo zaczynamy od skróconej specyfikacji urządzenia. W przypadku Sony SmartWatch 3 niestety w żadnej specyfikacji nie znalazłem tego, jaki mamy tutaj procesor, czy jest to procesor od Qualcomm, czy jakiś MediaTek, czy inna tego typu jednostka. Natomiast znalazłem to, że jest to procesor czterordzeniowy o taktowaniu 1,2 GHz. Mamy tutaj 512 MB pamięci RAM, 4 GB pamięci wewnętrznej, ale także warto powiedzieć o tym, że Sony SmartWatch 3 ma wbudowany GPS, a także NFC. O tym na pewno warto w przypadku tego urządzenia pamiętać. Jeśli chodzi o system, jest to dobrze nam znany Android Wear. W wypadku najnowszej wersji został tutaj wprowadzony język polski. Możemy wydawać komendy w języku polskim, wyszukiwać w języku polskim, odpowiadać na SMS-y, maile w języku polskim, z tym nie ma najmniejszego problemu. No i właśnie za sprawą tej aktualizacji, która wnosiła język polski, za sprawą tej aktualizacji ten zegarek pojawił się oficjalnie na polskim rynku, o tym warto tutaj powiedzieć. Jeśli chodzi o obsługę, wydaje mi się, że powinniście ją doskonale znać, jeśli jesteście zainteresowani zegarkiem z Android Wear. Po dłuższym przytrzymaniu możemy przejść do zarządzania tarczami zegarka. Warto w tym miejscu powiedzieć, że Sony fabrycznie nam preinstalował trochę swoich zaprojektowanych przez siebie tarcz zegarka, ale również w wypadku tego urządzenia nie zabrakło tarcz zegarka znanych standardowo z Android Wear.
Z prawej strony mamy wysuwany pasek, na tym pasku mamy umieszczone skróty do zainstalowanych aplikacji. Dalej możemy przejść do kontaktów, możemy także przejść do tutaj komend. Kilka komend jest tutaj wyświetlonych. Jeśli chodzi o górną belkę, z górnej belki możemy ściągnąć i zobaczyć, że mamy tutaj powiadomienia, możemy przełączać się pomiędzy włączonymi wszystkimi powiadomieniami, powiadomieniami priorytetowymi, a także wyłączyć wszystkie powiadomienia. Mamy również tryb kinowy, który wygasza nam ekran, a także blokuje gest, który po obróceniu nadgarstka wybudza nam nasz wyświetlacz. Ostatnim skrótem jest przejście do ustawień. Ustawienia jest to standard dla Android Wear, ponieważ mamy tutaj regulację jasności, zmianę tarczy zegarka, rozmiar czcionki. Również mamy gesty, o których Wam opowiadałem w odcinku o aktualizacji Android Wear, do którego Was serdecznie zapraszam. Warto powiedzieć o tym, że zegarek działa bardzo szybko. Ja tutaj nie zauważyłem żadnych problemów z uruchamieniem, nie zauważyłem również klatkowań animacji. Wszystko jest jak najbardziej płynne i również posiada ten zegarek bardzo fajną funkcję, którą bardzo lubię, czyli możemy po prostu go wygasić przez tego typu przyłożenie naszej dłoni. Przejdźmy do podsumowania dzisiejszej recenzji Sony SmartWatch 3. Ja byłem z tego urządzenia całkiem zadowolony. Dwie rzeczy, które mnie tak naprawdę denerwowały, to odwzorowanie kolorów wyświetlacza, ponieważ te kolory są bardzo płaskie, nie mają nasycenia, a także kontrastu. Również tyczy się to kątów widzenia wyświetlacza w tym zegarku, ale także klamra. Klamra mnie niesamowicie denerwowała, ponieważ tutaj wystarczy naprawdę niewielki ruch, niewielka siła, żeby ona się samoczynnie odpięła. Również, co mnie bardzo denerwowało, to jest niestety złącze micro USB umieszczone pod zaślepką z tyłu. Też nie jest to do końca wygodne rozwiązanie. Natomiast jeśli Was to nie zaraża, wydaje mi się, że Sony SmartWatch 3 naprawdę wydaje się być dość dobrą propozycją, jeśli chodzi o smartwatch, który będzie działać dość długo na baterii, również będzie działać szybko. No i przede wszystkim, jeśli Wam się ten wygląd podoba, ponieważ wygląd zegarka jest bardzo ważny, więc jeśli Sony SmartWatch 3 Wam się podoba, wydaje mi się, że jest to mimo wszystko smartwatch warty polecenia. W tej recenzji to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.